Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was serdecznie w kolejnej przygodzie z Learning Factory. Stoję sobie tutaj i obserwuję, jakie idą zakupy, jakie idą kotki i powiem wam szczerze, coraz więcej kotów się pojawia, takich, których jeszcze nie mamy. I pojawiają się też sceny, których kotki nie do końca są zadowolone. I tak mi przyszło do głowy, a może by tak coś zrobić, ulepszyć w tym kierunku, przepraszam, nie to. Tutaj mamy jeszcze chyba, z tego co widziałem, jedną opcję sklepu. Data Storage to jest to, czy nie? Przepraszam, Polymer Regression. Tak, lepsza wersja Linear, czyli to, co w tym momencie używamy, pozwoli nam to na jeszcze dokładniejsze dostosowanie cen dla potrzeb naszych kotków. Będziemy mogli jeszcze lepsze ceny dostosować, żeby idealnie trafić w gusta z idealną ceną. Więc na pewno to będziemy odkrywać, więc musimy mieć Linear Regression razy 3. Więc musimy 3 razy to zrobić i do tego Optic Cable. Nie ma problemu, w takim razie bierzemy się Linear Regression 3 razy, tak? Mamy jedno? Nie, nie mamy żadnego, czyli musimy metalu i Optic Cable posiadać. Optic Cable to jest metalu, no troszkę tego będzie, więc raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zobaczymy, craftingi są, jak widzicie tutaj w dole się ładnie craftuje, czyli 1, 2 i 3. Linear Regression. Tylko zastanawiałem się, nie, w sumie jeżeli nie mam metalu na przykład, to surowców, ale jeżeli mam surowce, to prawdopodobnie on automatycznie. Zresztą zaraz sobie prześledzimy tą drogę. Jeżeli na przykład weźmiemy sobie trochę z metalu stąd, bo metalu mamy tak dużo, tak dużo surowców, więc nie muszę się w ogóle o to martwić, więc proszę bardzo, metalu już dostarczamy. I teraz, tak ciekawostka, jeżeli bym chciał kolejny linear, czy polimar, chyba to już uda się. Tak, to już się bada, więc na pewno dzisiaj ciśniemy na to, żeby jeszcze lepiej zarabiać, jeszcze lepsze pieniądze tutaj zarabiać. Jeszcze tutaj nie mamy dwóch rzeczy odkrytych, ale jak widzicie już storage sobie odkryłem, więc magazyny mogę sobie kumulować. Triple splitter to też jest rzecz, którą chciałbym tutaj odkryć, ale najważniejsze, że chcę rozwijać kolejne gałęzie produkcyjne, chcę rozwijać kolejne potrzeby kotów, które tutaj się pojawiają. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Póki co, jeszcze tak jeżeli chodzi o te modele, o te wszystkie podobne rzeczy, mamy chyba tutaj linear regression, proszę bardzo. Czy widzimy jakieś zapotrzebowania? Mamy konkretne kotki, jak widzicie, coraz więcej takich dziwnych kotków tu się pojawia. Nie, to są jakieś statystyki. I widzimy na przykład zapotrzebowanie, tak, tutaj mamy rybki, jabłka, wbrew pozorom nie ma, ale ja wiem, że to jest kwestia tego, że my nie sprzedajemy tego przecież, bo nie ma tego, to oni mogą tylko badać te, które rzeczy są sprzedane. Widzicie, i o rybkę właśnie pytał. Właśnie o rybkę pytał, więc trzeba tą rybkę jak najszybciej zafundować, jak najszybciej te kotki tu dostarczyć. Tylko pytanie, jaki to był kotek? To jest dobre informacja. Tutaj mamy Open Solid. Oczywiście twórcy nie śpią, ciągle aktualizują grę, ciągle rozwijają, więc mamy informacje, coraz więcej informacji, co jaki kotek kupił, ile, co potrzeba, więc mamy tutaj Dokładne informacje. Możemy wybrać, na przykład ten kotek wybiera oszczałki i kłębki, ten w sumie nie posiada worker cat, aha, workerów cat nie mamy, bo tutaj są stare dane, będziemy musieli odświeżyć ten budynek. Będziemy tak yarn bunny boxy i tego kotka też middle class, pewnie dlatego mamy ich tutaj, middle class trafia tutaj w tym momencie. Jak widzicie, water i middle class, z tego względu, że tam sobie nie odświeżyliśmy, to wiecie, co zrobimy? Wywalimy to i postawimy jeszcze raz. Dzięki temu będziemy w stanie dokładnie sprawdzić ich potrzeby, więc wrzucamy tutaj oszczałki, oczywiście. Wrzucamy także materiał i wrzucamy pudełka i mamy full i teraz już będą względnie dane aktualne, tylko oczywiście model trzeba jeszcze wybrać, proszę bardzo, mamy to. I teraz, moi drodzy, teraz co? Trzeba by tutaj sprawdzić Open Sales Report, dobra. I teraz mamy raport dokładnie tych kotków, które u nas robią zakupy. Tylko zastanawiam się, gdzie tu się pojawia kotek z rybką. Trzeba będzie go przyuważyć. Analizując kolejne potrzeby naszych kotków, gdzie koty robotnicy potrzebują wełny, drewna, metalu i lin. Na przykład tutaj mamy middle class cat, mamy tylko oszczałki, więc jak widzicie, tutaj są konkretne zapotrzebowania. Widzimy, że zwykły kot potrzebujemy wełny, boksów, ubrań fish. Kolejne także potrzebujemy jakichś konkretnych zapotrzebowań, na przykład wholesale cat potrzebuje jabłuszek. Będziemy robić mocną specjalizację sklepów. Na przykład ten jeden sklep będzie tylko i wyłącznie dla zwykłych kotów. Ten drugi sklep będzie dla kotów robotników. I kolejne, kolejne, kolejne sklepy trzeba będzie tak generować. Już sobie też odkryłem kolejne rzeczy, czyli Rope Maker i Apple Connector, zgodnie z tym, co sobie tam życzyli. Mamy już Polymica Resonation, ale jeszcze do tego chcę podpiąć Data Storage, aby przede wszystkim przechować masę danych, bo przechowanie i wykorzystywanie danych to jest podstawa każdego systemu uczącego się, oczywiście według twórców, ale sądzę, że ja też trochę siedziałem przy tych systemach uczących się, trochę też o różnych systemach sztucznej inteligencji się uczyłem i z tego, co wiem, dane przechowywane, dane magazynowane naprawdę są cennym produktem w późniejszym procesie. Dobra, więc na pewno będziemy brać data storage, który pozwoli nam także przyspieszyć cały proces nauki, więc robimy research, niech to się odkrywa. Kolejnymi krokami na pewno będą Pillow Maker, Cat House Maker i Cat Food Maker i jeszcze kolejne, kolejne, kolejne rzeczy, które tam mamy w późniejszym etapie dostępne, ale póki co skupmy się na tej małej przebudowie. No cóż, trzeba w takim razie zamówić kilka Smart Cart Storage. I jak widzicie, tutaj robi się według tego kolejka, czyli żeby zrobić Smart Cart Storage, potrzebujemy konkretne budynki, konkretne zasoby. Dla mnie to jest bardzo dobra wiadomość, nie muszę pojedynczo klikać na to, co chcę, tylko już się kolejka zamówień robi. Tak powinno być w każdej dobrej grze.
Wszystko zostało przygotowane. Pora zrobić ostatni krok, czyli odpalić gate'a. Odpalić gate'a, którym nasze kociaki będą docierać. Zapraszamy kociaki, zapraszamy. I jak widzicie, każdy z kociaków będzie dostarczony we właściwą lokalizację. Każdy kociak będzie dostarczony do właściwego sklepu i tam będzie dokonywał właściwych zakupów. Pierwszy sklep to jest oczywiście kociaki, które mamy wholesale cat, które kupują od nas jabłuszka, boksy, Yen Barn, czyli tutaj jak najbardziej wszystkie te informacje, które oni potrzebują, tutaj znajdą. Druga zakłada to jest Middle class i mamy tutaj jabłuszka i ostrzałki do pazurków. Trzeci sklep to jest tylko dla tych podstawowych, najbardziej podstawowych kotków, po prostu cat, które one cenią sobie janbary, boksy, cloth i jeszcze będą chcieli rybki, ale póki co tych rybek jeszcze nie mamy. Czwarty sklep będzie dla kotów, to są koty, clerk cat, gdzie one kupują włóczkę i ostrzałki. I tutaj jeszcze będzie miejsce dla jednego z kotków, którego jeszcze tutaj nigdzie nie mamy, jeszcze w ogóle tego kota nie przydzieliliśmy, jeszcze ten kot się nie pojawił, choć gdzieś tam widziałem, gdzieś tam w przebłyskach on się tam pojawiał. I ostatni, ostatni sklep to oczywiście koty najbardziej zajęte, pracujące, czyli mamy worker cat, które dostają drewno, liny, cotton pack i metal. Mniej więcej tak ten system działa. Oczywiście tutaj najwięcej kotów trafia, najwięcej tutaj zapotrzebowanie i tutaj najwięcej one będą potrzebować. Ja zdaję sobie z tego sprawę, jednakże cały ten system, powiem wam, całkiem spoko wychodzi. Tutaj produkujemy jabłuszka, dosyć system jest na bogato. Użyłem do tego oczywiście podziemi, powiem wam, podziemia też mocno są tutaj, mocno rozbudowane, jak widzicie, paczuszki są rozdzielane na trzy sygnały. Tutaj ostrzałki do pazurków są przerzucane pomiędzy systemami. Wszystko tak to mniej więcej wygląda. Tutaj oczywiście ostrzałki trafiają, jedne ostrzałki trafiają do sklepu, drugie do podziemnych systemów. Pudełeczkę cały czas do podziemnych systemów. Dlaczego pudełka wysyłam także tutaj? Bo pewnie zauważyliście, jabłuszka tutaj, żeby wysyłać w takiej postaci, potrzebują pudełek i oczywiście jabłuszek. Powiem wam szczerze, bardzo fajnie to się wszystko rozrasta, bardzo fajnie system działa. Marchewki, jabłuszka widzę schodzą na pniu, dosyć na bogato. No i zostaje nam tak naprawdę tylko odpalenie jednego, odpalenie magazynu danych. Tylko gdzie on jest? Magazyn danych, gdzieś tutaj mieliśmy data storage, czy optical cable i metal. Dobra, w takim razie nie ma problemu, ten metal stąd pozyskamy, choć przyznaję, nie, tego metalu jest trochę mało, powiem wam szczerze, bieda, bieda, no ale dobra, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Optical cable i moglibyśmy zrobić faktycznie Science Lab, Data Storage, Optical Cable 5. No to mamy 5 i metalu 10. Przepraszam bardzo, wydawało mi się, że metal mamy. No dobra, mniejsza o to. W takim razie jeszcze tylko data storage podepniemy i jesteśmy gotowi. Jest bardzo fajnie to zrobione. W mojej ocenie naprawdę ten system będzie bardzo wydajny, będzie bardzo korzystnie dla nas działał. Tam zrobiłem tylko jeszcze jednej małej rzeczy, mianowicie data storage, gdzie tutaj te dane będą faktycznie przechowywane, gdzie te dane będą tutaj trzymane. Wszystkie rzeczy związane z nauką i przebudową tych systemów wrzucam tutaj. Data storage trzyma nam zapasy danych, ile, jakie koty kupują. Jak widzicie, wszystko już dane są zapisywane, cała baza. 20 rekordów. No ciekawe, 14, 16, bardzo szybko, jak widzicie, ta baza wchodzi i dosyć i mamy informację, tak, i Dane będą nadpisywane, czyli cały czas dane będzie pracowane, będą dane zbierane, zbierane jeszcze bardziej. Tutaj mamy poliminar i już widzimy dokładniejsze dane, jeżeli chodzi o sprzedaż. Już widzimy dokładnie jakąś ekstra wagi, ważność tych zadań i tutaj cała, cała, cała masa tych danych. Dobra, super. Ostatnia rzecz, czyli podpinamy do sklepów te ważne dane, bo tego nie mieliśmy, nie, przepraszam, polimer tutaj już działa, tutaj jeszcze nie podpięliśmy, więc teraz musimy to wszędzie te dane podpiąć, żeby jeszcze lepsza ta sprzedaż była, żeby jeszcze lepiej tutaj te koty były zadowolone i my przy okazji dzięki temu oczywiście zarabiali. Zarabiać trzeba, więc tutaj wszystko podpięte, proszę bardzo. I mamy to, słuchajcie, mamy te dane, mam nadzieję, że teraz ta sprzedaż będzie szła. No tak jak powiedziałem, tych kotów najwięcej trafia, więc gdybym miał tu miejsce, żeby gdyby nie było ten witowiertu w tym miejscu, to pewnie bym tego smart dla zwykłych kotów dał 2 razy więcej, bo one, przyznaję, blokują mi ten system. No nie ma jakiegoś tego systemu, nie da się tego przyspieszyć tej sprzedaży. Ja rozumiem, sporo jest rzeczy, których można by jeszcze zoptymalizować, no ale tego akurat jakoś tak nie bardzo można. Póki co widzimy, że już i zasoby pudełek przynajmniej bardzo nam się kończą, więc trzeba będzie pewnie podkręcić obroty, bo tam pudełka się kończą i te rzeczy wszystkie się kończą, ale spokojnie takie rzeczy to jeszcze zrobimy, jeszcze mamy dużo czasu, bo patrzcie, ile jeszcze nas punktów badań potrzeba, ile jeszcze tych rzeczy mamy, quarter splittery, mamy turning tree, jeszcze ma awesome statue, czy statuę, jakieś statuety, fishmakera, który właśnie chcieliśmy te rybki, mamy pillow maker, cat house maker i cat food maker. Więc sami widzicie, że jeszcze i Monument the Prototype. Jak widzicie, jeszcze cała masa jest do zrobienia. Sporo, sporo. Mam nadzieję mimo wszystko, że to, co zrobiliśmy dzisiaj, naprawdę jest całkiem spoko, że wam się spodoba ten system i jeszcze lepsze kotki będą tutaj do nas wchodzić. Już mamy informację? Tak, mamy. I to jest Hellbender Cat, którzy chcą podusie. Podusie będą w kolejnej produkcji. A tymczasem, jeżeli wam się odcinek podobał, zapraszam was do łapkowania, do polecania i do komentowania. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was Staniu. Hej, hej!